Hoffman nie uznaje słowa nie.
Nie, no to musi wyjść, to musi jakaś policja wchodzić w grę. No jak ona...
Co nie takie rzeczy nie <laughs> wychodzą na jaw w tym serialu, że tutaj mnie nic nie zdziwi.
No nie, ale no dobra, tak czy siak, możemy śmiało powiedzieć, że już za chwilę na waszych i na naszych oczach Kinga zostanie otruta pigułami w herbacie z cynamonem.
Oczywiście Święcicki jest na pierwszym planie, e, na pierwszym miejscu, ale ma alibi, no jakiś go tam kryje e, <laughs> współbiesiadnik, że tak się delikatnie wyrażę.
Ubiesiadnik, co za piękne. Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku Super Seriale, programu o serialach, o ulubionych postaciach i o tym, co się dzieje najlepiej, jak zwykle opowiada Agnieszka Pyś i ja, Rudy, razem z wami dowiaduję się więcej dzięki Agnieszce.
Cześć, witajcie.
Chciałbym zapowiedzieć ten program tym, co wydarzy się dzisiaj, a będą to dwaj sąsiedzi, jeden trup.
No brzmi strasznie w twoich słowa, w twoich ustach, ale faktycznie y, wchodzimy w kwiecień, no bo y, w serialowej rzeczywistości, w kwiecień, tak.
W kwiecień wieku ściele się trup gęsto, sąsiad się ściele gęsto.
No, takim mocnym naprawdę akcentem, no nie tylko w jednej produkcji, wybraliśmy dzisiaj dla was trzy takie naszym zdaniem najmocniejsze wydarzenia, które rozegrają się w najbliższym czasie i które będą mroziły krew w żyłach nie tylko nam, ale miejmy nadzieję <laughs> również wam. W niektórych scenach, mimo że sprawiają wrażenie dosyć mrocznych i takich naprawdę złowieszczych, no to można się troszeczkę z nich pośmiać, no ale na pewno nie w przypadku śmierci uwielbianego bohatera, którego pożegnamy już dziewiątego kwietnia i za którym płaczą już teraz miliony fanów.
To prawda, trzeba przyznać, że na sygnale będzie miało smutne pożegnanie, no bo to postać, która gra i gra, gra i gra i to tak jakby doktor Burski w Na dobrej na złe lata temu miał się pożegnać.
Tak, dokładnie. Co prawda nie lekarz, ale ratownik, no ale jeden z takich naprawdę bardzo lubianych bohaterów.
No wiadomo.
W tej roli Wojciech Zygmunt, który w serialu Na Sygnale gra już od siedmiu lat. Miał fajny początek w serialu, bo był kreowany na postać takiego ratownika, który bardziej, którego bardziej interesują tam flirty z koleżankami po fachu niż <laughs> rzeczywiście pomoc chorym, cierpiącym. No ale postać się mocno rozwinęła. No i tutaj nagle taki naprawdę smutny, wstrząsający koniec. Kuba ginie jak bohater, bo zanim zobaczymy tę scenę, no oczywiście mocno wyciskające łzy wszystkim, którzy tę postać bardzo lubili, no to zobaczymy dramatyczną akcję ratunkową. Kuba bierze udział w tej akcji ze swoim jednym z kolegą ze stacji ratunkowej w Leśnej Górze. Wkraczają do domu, gdzie istnieje podejrzenie, że doszło do zatrucia czadem. No i tam ratuje dwie osoby, ojca i dziecko, więc no naprawdę taka śmierć, która właśnie przejdzie do historii, no bo poświęcił swoje, tak, tak.
On uratował dwie osoby, ale nie żyje.
No i też w takim momencie ginie, gdzie no Nie chcę mówić, że Kuba sam się pchał e, i, i sam się na ten, na ten los skazywał, no bo wkracza do tego domu, gdzie jest to, to gigantyczne stężenie czadem e, z butlą tlenową, gdzie ten zapas tlenu no, spada drastycznie z minuty na minutę, więc liczy się z tym, że może się wydarzyć coś złego. No i to właśnie pod, pożegnanie Wojtka Zygmunta, który no, zaraz po tym, jak opublikowaliśmy u nas galerię pożegnalną z, z żałobą w Leśnej Górze, e, zamieścił na swoim profilu społecznościowym, że no niestety żegna się z rolą. Wcześniej oczywiście nawet słowem nie wspomniał o tym, że to jego ostatni sezon w Na Sygnale. Smutny koniec, no i też koniec, który wiąże się z tym, że no będą na pewno jakieś zawirowania wśród innych bohaterów.
Kto będzie teraz podrywał tę dziewczynę, powiedz?
<laughs> Nie mam pojęcia, kto zastąpi Kubę, bo tam wszyscy, no chociaż z pozoru zajęci, nie?
No więc na pewno pojawi się jakaś postać, chochlik taki, no bo zawsze we wszystkich serialach jest taka y, pozytywna postać, flirciarz.
No właśnie on jest taki, który wiesz, no da się lub, znaczy no jeszcze jest, do dziewiątego kwietnia możemy mówić w czasie teraźniejszym.
Był Agnieszka, więc do dziewiątego kwietnia kibicujemy mu, niech ta akcja się uda, chociaż wiemy, że się nie uda.
Nie uda.
No ale nic, trudno, żegnamy postacie, witamy postacie, niech się dzieje, a jeżeli chodzi o postacie, to są te dobre, są te złe. Jak wszyscy wiemy, a najbardziej podejrzani, albo jedną z taką grupą najbardziej podejrzanych są sąsiedzi i ich podobno należy się bać najbardziej.
Mhm. No i wystrzegać jak najbardziej, trzymać się od nich z daleka, szczególnie sąsiedzi, którzy sprawiają wrażenie miłych, sympatycznych, pomocnych, ale w, no, pod tym płaszczykiem tego naprawdę e, fajnego gościa, bo tu możemy zdradzić oczywiście płeć tego bohatera. Chodzi o sąsiada z serialu e, M jak Miłość. No, kryje się facet, który ma dwie osobowości, e, no, leciutkie zaburzenia psychiczne.
Rzadko się zdarza, rzadko się to w prawdziwym życiu zdarza, tak często być miłym człowiekiem i jednocześnie psychopatą.
No.
Naprawdę rzadko się zdarza, no ale to sami zobaczcie, jak zdarzyło się w M jak miłość.
Kinga żyje w totalnej nieświadomości, nie czuje żadnego niepokoju. Wydaje się, że ustawiła sobie relację z Hoffmanem, dała mu do zrozumienia, że nie jest nim zainteresowana.
Hoffman nie uznaje słowa nie. W związku z tym wymyśla różne sprytne yy, i niekoniecznie moralne plany, żeby temu nie się przeciwstawić.
Znalazłem coś bardzo niepokojącego. Myślę, że sama powinnaś to zobaczyć. Dotyczy to też twojej córki.
Kinga nie podejrzewa, że może się za tym kryć jakiś podstęp. Każda matka poszłaby, żeby rozwiązać tę zagadkę, żeby dowiedzieć się, o co chodzi, żeby chronić swoje dziecko.
Hoffman jest mocno, mocno poraniony, nieposkładany. Jest po prostu jakiś grubszy problem, jeżeli chodzi o psychikę tego człowieka. Jego niestabilność powoduje, że może być niebezpieczny.
Pij, bo ci wystygnie.
Sam jestem ciekaw, w jakim kierunku ta postać się rozwinie. Zapraszam do oglądania. Do następnego razu, moja piękna.
Matko jedyna. Po pierwsze dziwne, bo faktycznie mm, no powinna zapalić się lampka ostrzegawcza Kindze, to powiedzmy szczerze, bo on tam naprawdę przyklejał się, przyklejał.
Mhm.
W końcu rozumiem, że znalazł powód do tego, żeby zaprosić na herbatkę z cynamonem. Jest to stary sposób na herbatkę wschodniej szkoły szpiegowskiej, w której to ludzie bardzo cierpią. I rozumiem, że magiczne pastylki dodał. I co tam się stało?
Tak, dosypał dodatkowe, zobaczymy to, ale to zobaczymy dopiero w końcówce kwietnia, więc nie możemy tak do końca wszystko e, teraz wam powiedzieć, co i jak się rozegra.
Czy my zobaczymy?
Wiemy na pewno, że Kinga będzie odurzona tym wkładem herbatkowym, więc
Ale on jest takim, do, takim tanim, że tak powiem, trucicielem, bo mówienie pij, bo ci wystygnie jest... To było najmarniej powiedziane pij, bo ci wystygnie, jakie słyszałem w życiu, nie?
no wiesz, no. No jak tutaj zachęcić inaczej, wiesz, do sąsiadkę do spożycia całej zawartości szklaneczki? Podejrzewamy, znaczy ja podejrzewam, zresztą sądząc po tym, jak się ta akcja będzie rozgrywała, no bo oczywiście on robi takie, wiesz, delikatne podchody, to są jakieś tam kolacje rodzinne, to jest takie lgnięcie do rodziny Kingi i Piotrka i wiesz, no i on to wszystko tak fajnie odgrywa przed Kingą, że Kinga oczywiście niczego nieświadoma, a że ma dobre serce, jak nie jedna bohaterka w serialu M jak miłość, to się łapie.
No ale skończyły się już delikatny podchód. No weź.
I teraz tak, pytanie, e, no, czy skończy się ta obsesja tego sąsiada Darka Hoffmana na punkcie Kingi tylko właśnie na tej e, akcji jednej z herbatą i z tym zamroczeniem Kingi, ewentualnie jakimś takim, wiesz, no...
No ale co myślisz, że ona się...
No nie, no nie sądzę, żeby tam doszło do jakichś, wiesz, wstrząsających scen, nie?
Nie, nie, ale mówię, czy sądzisz, że ona się nie kapnęła, że on jej coś dosypał? Że wzięła dwa łyki z cynamonem i ją ściągnęło na pół tygodnia to...
Nie sądzę. Nie sądzę. No...
I później powiedziała, źle się poczułam, źle się poczułam. No nie, no nie.
No podejrzewam, że wiesz, no ona jest tak naiwna, łatwowierna, że...
Gorzej, że on tam mówi, wiesz, to jest trochę sugerowanie jednak, że tam coś się wydarzy, bo wiesz, jak ktoś się oblizuje po wódeczce na moja piękna, moja piękna, to jednak nic dobrego z tego może nie wyjść, ale mamy nadzieję, że jakby nie zostanie przekroczona ta granica yy, taka bezpieczeństwa.
No. Ja też taką mam nadzieję.
Znaczy już została przekroczona, ale mówimy o dalszych jakichś.
<laughs> No, znając y, pomysły również twórców serialu na to, jak y, czasem się postać rozwija, no to wiesz, z takiego sąsiada psychopaty <laughs> może być jakiś tam, wiesz, y, niemal y, członek rodziny później, więc podejrzewam, że...
No jak? No ale co powie? O, otruł mnie, ale zaprosimy go na obiad?
Wiesz, jak to jest, no to, to, są, to są takie naprawdę czasem dziwne sytuacje i, i, i dziwny rozwój wydarzeń.
No nie.
Na razie y, śmiem twierdzić, że Kinga wyjdzie z tego cało, chociaż oczywiście nie będzie pamiętała całej sytuacji, takie są moje spekulacje. No a y, pan sąsiad z tym gigantycznym obiektywem polujący na Kingę, wiesz, tam rozbierającą się, y, no dzielą ich i tam, no...
Ale co on powie, że co? No nie, no to musi wyjść, to musi jakaś policja wchodzić w grę, no jak ona...
Co nie takie rzeczy nie <laughs> wychodzą na jaw w tym serialu, że tutaj mnie nic nie zdziwi.
No nie, ale no dobra, tak czy siak, możemy śmiało powiedzieć, że już za chwilę na waszych i na naszych oczach Kinga zostanie otruta pigułami w herbacie z cynamonem. E, no mamy nadzieję, że dojdzie szybko do zdrowia, bo na pewno będzie musiała kilka dni stracić na to, a na pewno w pamięci straci dużo.
Nie wiemy, co się wydarzy. Pan fotograf jest...
No, ale wiesz, to też podejrzewam, że to zniknięcie Kingi, wiesz, na cały wieczór, czy tam całą noc nie wchodzi w grę. No kurczę, Kinga jest matką czwórki dzieci, ma męża, wiesz, mieszkają po sąsiedztwu, więc że na...
Ale co myślisz, że po takiej dawce dostanie bąków i rozwolnienia i wróci do domu? No nie.
Nawet jak, wiesz, leciutko ją zamroczy, no to...
<laughs> Aga już zaczęłaś stopniować zatrucia.
<laughs> Ja...
No, tak lekko ją wzięło, no.
Ja... No to ktoś tam po nią, wiesz, wtargnie do tego domu sąsiada. No nie będzie takich, wiesz, akcji.
No i co on powie? Przysnęło jej się, zmęczona była, no weź. Nie, no dobrze. Ja jednak wieszczę, że tam będzie na grubo, bo nikt normalny, komu się urywa film po herbatce, po delikatnym pij, bo zimne będzie zaraz.
No.
No nie, nie.
A ja podejrzewam, że gościu tak to, wiesz, odwróci kota ogonem, że będzie, wiesz, że po takiej chwilowej, tak, wiesz, że przysnęło jej się i wiesz, i nagle, <laughs> i nagle, i nic się wyda- nie wydarzyło, nie?
Że powie, że o, ona chciała go otruć i pomylił szklanki. Nie przysnęło jej się.
A co on tam, wiesz, uwieczni i co będzie później oglądał w swoim laptopie, no to tylko, wiesz.
No pewnie. Średnio trzy razy w tygodniu komuś się zdarza odwiedzić drugą osobę i przysnąć na kanapie właśnie po herbatce. No.
No, ten finał tego wieczoru może być naprawdę zaskakujący.
Ale żebyście nie myśleli, że zakończymy sprawę na jednym sąsiedzie, to nie. Mamy kolejnego sąsiada, o którym już było głośno, a tym razem niestety będzie groźnie.
Tak.
Na szczęście wszystko się dobrze kończy. Kryptonim Pogrzebacz.
Tak, dokładnie. Znaczy, dźgnięty pogrzebaczem, ale faktycznie ofiara tego, tego <laughs> no jakże niespotykanego narzędzia przed nami. Już najbliższy, najbliższe odcinki serialu M jak Miłość też, no ostra konfrontacja, no bo tak to możemy wprost powiedzieć.
Ostra konfrontacja.
Brutalny napad na Magdę, o którym też, znaczy którego mogliśmy się spodziewać od dłuższego czasu, znając oczywiście perypetie Magdy w Grabinie.
Bo hachmęcił, hachmęcił.
No Magda też jest osobą, która lubi się narażać gościom, którzy nie do końca e, żyją zgodnie z prawem. To powiedziałam bardzo delikatnie, żebyście też mieli frajdę z oglądania tego, e, co się kryje też za postacią e, o nazwisku Święcicki, bo za takim nazwiskiem naprawdę kryje się kolejny zwyrodnialec.
Dawać Święcickiego nam tu.
A potem następuje trzęsienie ziemi. Potem się okazuje, że pomoc, która, której Magda by się nie spodziewała, przychodzi z najmniej oczekiwanej strony.
Julia nigdy w życiu nie życzyłaby niczego złego Magdzie, więc jak się zdarza taka sytuacja, że trzeba pomóc, no to wiadomo, że ona odruchowo pomaga i nawet jeżeli Magda by tego nie chciała, no to w sytuacji takiej granicznej tę pomoc przyjmie.
Nic ci nie jest? A tobie? I to jest punkt zwrotny. Okazuje się, że cała ta znajomość, całe to spotkanie, cała ta relacja pomiędzy Magdą a Julią zostaje rozpisana na nowo, jest przedefiniowana.
Uratowałaś Magdzie życie. Nigdy ci tego nie zapomnę.
Otwieramy się na zupełnie nową historię.
Boże jedyny, ale kryminalnie ostro.
Trzymaj się z daleka od podgrzewaczy. To jest nasze przesłanie.
Yy, trzymam się z daleka, w ogóle wiesz, mieszkam w wynajętym mieszkaniu, w którym nie ma kominka, więc ja się o pogrzebacze walające się znienacka nie boję, ale też o nie nie bał się yy, wstrętny, złośliwy pijak, który próbował Anię Muchę tam, ale i tutaj bardzo ważna rzecz, wspólny wróg jednoczy, bo Anię Muchę ratuje, no powiedziałbym, nieulubiona koleżanka.
Uratowany. Dokładnie. <laughs> No nie, nie, no nazywajmy rzeczy po imieniu, to jej dawna rywalka, była kochanka Andrzeja Budzyńskiego, która kiedyś próbowała rozbić małżeństwo Magdy i Andrzeja, więc no, to wkroczenie Julii tutaj jest zaskak...
A co ona tam robiła, że tak powiem, jeszcze tylko?
Sprawa jest dosyć skomplikowana. Oni we czwórkę, Julia, Andrzej, Magda i jeszcze partner Julii wychowują razem dziecko, więc taka patchworkowa rodzina, gdzie wiesz, takie mijanki w tym siedlisku następują dosyć często, więc no jej tutaj obecność nie jest no, w pełni uzasadniona.
Dobra, to mów. A, okej.
Dziwi mnie fakt, że oprócz Julii nie ma tam nikogo, no ale no, scenarzyści musieli jakoś wre, wreszcie zakończyć wątek odwiecznej wojny Magdy i Julii, no jak to woli, dobra ze złem, no bo za Julią no też, <laughs> też idzie dosyć szemrana przeszłość. No i facet, który dostaje pogrzebaczem e, w nogę. No i teraz pytanie, jakim cudem ucieka? Pijany, ranny, wiesz, mknie tam przez tę e, leśną głuszę tego siedliska, e, znajduje ratunek u siebie w domu, no i oczywiście pozostaje jaki bezkarny, nikt go nie widzi, nikt go nie namierzy.
Słuchaj. No ale on miał chyba kominiarkę czy coś.
Miał kominiarkę. Monitoring niczego nie wykaże, więc póki zła- nie złapią Święcickiego, to ani Magda, ani Julia spokojnie w Grabinie żyć nie mogą.
Najważniejsze, że Święcickiego zatrzymały. Panie dwie, jasna i ciemna, dobro i zło, można powiedzieć, razem w zespole, ale powiem ci, dźgnięcie takie filmowe mocno.
Tak. Fajne, fajne, fajne.
Tak, tak.
No, y, w, y, czekam na to, jak się wątek rozwinie, bo teraz tak, wkracza policja zaraz po tym, po tych scenach, no na razie też nie mamy do tego e, takich rozbudowanych materiałów z e, wideo, możecie nam wierzyć na słowo.
A co podejrzewasz?
Wkracza policja do siedliska, zaczyna się żmudne śledztwo. No, wiejscy policjanci nie są zbyt lotni w poszukiwaniu e, złoczyńców, więc tutaj e, pojawia się, e, pojawia się spore grono podejrzanych. No oczywiście Święcicki jest na pierwszym planie, e, na pierwszym miejscu, ale ma alibi, no jakiś go tam kryje e, <laughs> współbiesiadnik, że tak się delikatnie wyrażę.
Ubiesiadnik, co za piękne. A, czyli mówisz, że...
Dokładnie.
Się...
Gościu, z którym tak, no spędzał wieczór z kolegą, no i stąd to upojenie alkoholowe, no i on oczywiście nie ma sobie nic do zarzucenia.
Matko.
No i to poszukiwania potrwają też jakiś czas. No i y, teraz pytanie, w komu, znaczy jak też się zachowa Magda i czy uwierzy w wersję przedstawioną przez Julię, że Julia jest od samego początku pewna tego, że to właśnie był gościu, y, który ją wcześniej też zaatakował, tam wrzucił do rzeki.
A skąd ona to wie?
No ona jest y, y, Jedną z pierwszych ofiar Święcickiego, tak. Kilka tygodni temu mieliśmy taką scenę też w Siedlisku, gdzie on ją wrzucił do rzeki, chciał ją zabić, bo pomylił ją z Magdą, myślał, że oczywiście, że mu się wszystko upiecze.
Mhm.
W decydującym momencie, kiedy zorientował się, do jakiej pomyłki doszło, Julię uratował, no ale już wtedy było wiadomo, że coś, że za tym gościem kryje się coś, coś naprawdę niepokojącego. No dowodów winy nie było, więc pozostał na wolności. Czy teraz mu się uda? Śmiem twierdzić, że jeszcze będzie polował na te dwie dziewczyny długo.
Ja też tak myślę, no bo on faktycznie należy do tych, którzy wyskakują z tej ciemnej norki swojej roli, pojawiają się jako złoczyńca i znikają na trochę.
Tak.
I on tak jest, go nie ma, jest, go nie ma. A skoro monitoring nic nie pokazał, no to chociaż należy się cieszyć, że one się pewnie pogodzą, bo pewnie się, rozumiem, pogodzą.
No pogodzą się i też taki mało wiarygodny scenariusz się kreśli nam tutaj, wiesz, jednej wielkiej, szczęśliwej rodziny. Magda, która nagle wybacza Julii to, że tam kilka lat temu uwiodła jej męża.
Słuchaj, sytuacja kryzysowa powoduje, że emocje się zmieniają co do człowieka, więc no bardzo dobrze jej wybaczyła.
No i wiesz, wszystko idzie w niepamięć. Miejmy nadzieję, że za tym wybaczeniem będzie szła też taka y, naprawdę y, długofalowa przemiana Julii, bo ja...
Może niedługofalowa, ale może się trafi ktoś do dźgnięcia i znowu się pogodzą. Dajmy im szansę. Poza tym bardzo dobrze, dobro zwyciężyło, bo zły człowiek dostał yy, w nóżkę.
Dokładnie.
I tyle. Uważajcie na pogrzebacze, uważajcie na kominki. Nigdy nie wiadomo, jak chcecie zrobić coś złego, to unikajcie kominków. To mówimy my i z tego miejsca serdecznie was pozdrawiamy. Piszcie w komentarzach, co tylko chcecie. Subskrybujcie ten kanał i już. Aga, czy my mówimy? A, mówimy, uwaga. Trzy, cztery.
No pewnie.